Kochani kucharze, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Mocnej Kuchni. Jak widzicie dzisiaj jamajskie klimaty, słuchajcie. Ha, zrobimy oryginalny jamajski wołowy burger, do tego czarny sos oraz specjalnie przygotowana cebula i to w piwie. Jeżeli chcesz dołączyć do Armii Mocnej Kuchni, subskrybuj mój kanał. Do przygotowania hamburgerów użyję poszczególnych składników. czterysta gram zmielonej wołowiny, świeża sałata i pomidorki, musztarda i dwa jajka. I najważniejszy składnik, cebula oraz jamajskie piwo Red Stripe, warzone na Jamajce. Proszę bardzo, brewed in Jamaica. I z tyłu Product of Jamaica. Super sprawa, dojechało do mnie prosto z Jamajki, pyszne piwo, polecam serdecznie. Jeżeli nie masz tego piwa, użyj każde inne piwo, każde się nada, to po prostu dodaje tylko klimatu w reggae. Kochani, do burgerów przygotujemy oryginalny jamajski sos. W skład tego sosu wchodzi garść świeżego tymianku. Tutaj jest łyżeczka yy, cynamonu. Yy, mamy pół łyżeczki goździków, łyżeczka pieprzu, yy, no, garść ziela angielskiego, pół łyżeczki gałki muszkatałowej, łyżka soli, łyżka cukru. Te dwa składniki, czyli tymianek i ziele angielskie, ja muszę zmielić w, w młynku do kawy, no bo musi być, musi być sproszkowany, więc, więc je zmielę. Oprócz tego potrzebujemy dwie czerwone cebule, cztery zielone cebule, jedna papryka Scotch Bonnet oraz imbir wielkości kciuka, który zetrę na tarce, sto mililitrów sosu sojowego, wyciśnięty sok z dwóch świeżych cytryn, sto mililitrów oleju virgin z oliwek. Więc słuchajcie, przepis na ten sos dostałem od bardzo dobrej znajomej z Jamajki. Jest to banalne, wszystkie nasze składniki wkładamy do blendera. Więc zaczynamy. Wlewamy sok z cytryn, olej z oliwek, sos sojowy. Zamykamy blender i trzymamy ręką. Włączamy najpierw jedynka, później dwójka. Sos jest gotowy, możemy go przelać, będzie czekał w lodówce na nasze hamburgery. Przygotujemy teraz hamburgery, więc mięso mielone przekładamy do miski. Wbijamy do tego dwa jajka. Dosypujemy wedle uznania bułki tartej. Dwie, trzy łyżki musztardy. Może być ostra jakaś, może być sarepska, słuchajcie, może być francuska, może być Dijon, jaka chcecie. Następnie szczypta pieprzu i szczypta soli. Będziemy teraz to wyrabiać. Pamiętajcie, bułkę tartą miejcie w przygotowaniu, jakby trzeba było troszkę dosypać.
Proszę, oto gotowe mięso na burgery. Słuchajcie kochani, jak widzicie, deska jest pokryta folią. Pokażę Wam, jak łatwo to mięso przekształcić w okrągłe, ładne hamburgery. Kładziemy na środek mięso, przykrywamy drugą taką samą folią. Proszę zobaczyć, o, jest przykryte i normalnie wałkiem do ciasta możemy śmiało to mięso teraz, zobaczcie, rozwałkować na, na różne strony, jakie chcemy, na grubość, taką jaką chcemy dokładnie. Proszę zobaczyć. O! Jeżeli jesteśmy zadowoleni z grubości, ściągamy górną warstwę i możemy przystąpić do wycinania hamburgerów. Proszę bardzo. Tutaj z boczku odtegować. O, i jest okrągły, ładny hamburger. Jak wiecie gdzie. Zobaczcie kochani, mamy gotowych dziesięć burgerów do smażenia. Z resztek, co nam pozostały, no to już możemy sami sobie uformować. Proszę jednego, bo to z tego się nie będzie dało wyciąć. To będzie kotlet mielony zamiast burger. O, jest gotowe. Zaczynamy smażyć. W międzyczasie pokażę jeszcze Wam, jak przygotować cebulkę. Zobaczcie, czyli najpierw ją całą robimy i na pół, proszę. Tak przygotowaną cebulę będziemy dusić w jamajskim piwie. Startujemy z kuchenką. Troszkę oleju, proszę bardzo. Dajemy cebulę i od razu piwka, proszę polać piwkiem. Nie żałować. O. Pomieszać. Zredukować ogień na pół i przykryć. Przygotowywujemy patelnię. Startujemy z gazem. Troszkę oleju, proszę. Czekamy, aż się nagrzeje. Będziemy smażyć burgery. Na rozgrzaną patelnię dajemy piękne, okrągłe hamburgery. Proszę. Mi się tutaj zmieści sześć. O. Ale tu mi... O, ale kochani, mi tą cebulką tutaj pachnie. Uuu, hu, hu, hu. Jakbym w browarze był. To będzie pyszny jamajski hamburger. Jamajka, kochani. O, reggae music. Wiecie, takie klimaty Bob Marley, nie? Reggae. To było coś kiedyś. Dalej jest. Można teraz tą cebulkę delikatnie, naprawdę delikatnie posolić, proszę. Tylko troszkę. I wymieszać.
Cały czas pamiętamy o burgerach, bo one się tu ładnie smażą. Proszę pamiętać, żeby one latały w patelni, żeby się nie poprzepalały, nie? <clears throat> Możemy je obrócić. Zobaczyć tak, o. Zobaczcie, proszę zobaczyć, jak się ładnie pieką. <clears throat> Wiecie co, im cieńsze to mięso zrobicie i będzie spójność w tym mięsie, będzie się wam to szybciej smażyło, a i burger będzie apetyczny. Wiecie co, jaka jest frajda jeść burgera, gdzie masz takie mięso i to ani tego ugryźć się nie da, a tak to masz opcję. Możesz dać jeden, albo dwa, albo nawet trzy takie małe kotleciki, słuchajcie. W międzyczasie, jak to się nam tutaj wszystko smaży i waży i robi się z tym, pomidorka na plasterki. Proszę, można dodać różne inne rzeczy. Możecie sobie dodać ogórki kiszone, możecie sobie dodać ogórki konserwowe do tego. Możecie sobie dodać naprawdę co chcecie. Ja dodaję tylko pomidora i zieloną sałatę. Bułki hamburgerowe kroimy na pół. Proszę, bułeczka hamburgerowa z sezamkiem. Przekrojona na pół. Ktoś może sobie tostować. Ja lubię nie takie tostowane, ja lubię takie mieć mięciutkie w hamburgerze. Więc słuchajcie, nie będę ich tostował. Zobaczcie na tą cebulkę z jamajskim piwem Red Stripe, jak się ładnie świeci. Jeszcze troszkę i będzie gotowa. Mieszajmy ją, żeby się nie przypaliła. Słuchajcie, cebula jest gotowa. Wyłączamy. Zobaczcie, tak powinna wyglądać dobrze przygotowana cebula z jamajskim piwem Red Stripe. Złocisty kolor, bardzo chrupiąca i bardzo taka y, delikatna jest w smaku, więc bardzo serdecznie polecam, ale zróbcie sobie z każdym innym piwem. Super rzecz. Poskładamy burgery. Po dwa plasterki sałaty, czemu nie? Proszę bardzo. Po dwa kotleciki, bo są małe, można po jednym, ja dam po dwa. Jak kto woli. Delikatnie polejcie sobie sosem jamajskim, proszę. O. Mm. Jest to bardzo charakterystyczny sos i bardzo, yy, bardzo ma specyficzny smak. Dodajemy cebulkę, którą smażyliśmy z jamajskim piwkiem. Na to pomidorek. Po dwa plasterki mi tu wychodzi. I proszę, burgery jamajskie są gotowe. Zobaczcie, najdrożsi, kochani moi, jamajski burger. Zaraz go będę testował i powiem wam, jak smakuje. Test burgera. Mm. Mm. Słuchajcie, jest przepyszny. Ta cebula jest bombowa. Słuchajcie, jest to całkiem inny burger niż kiedykolwiek jedliście. Totalnie inna półka. Więc wszystkie te bary, fast foody, inne rzeczy nie ma sensu. Mm.
Serdecznie polecam jamajskiego burgera. Jest przepyszny. Moi drodzy, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że ten jamajski burger Wam będzie smakował. A teraz, słuchajcie, tutaj jest przepyszna zupa francuska, zupa cebulowa. Zapraszam, kliknij, obejrzyj. Uuu, jest bombowa. Będzie Wam tak smakowała, że hej, zobaczycie. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mocnej Kuchni. Niech moc gotowania będzie z Wami.